Gdzie go wcięło?
You're getting better at this.
A, umrzyj.
Very good. Now, you're getting better at this.
A to też można takie cieniutkie strzały, no to...
Well done.
No, ostatnio wywalimy mu headshota, o ile trafię. Ach. Dziad jeden. No.
Excellent. And finally,
Gdzie go wcięło? A, umrzyj.
go into it.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Fight me.
I dobra.
That's enough. You know,
Jak na nowicjusza robisz wrażenie, oczywiście, bo to ja.
you'll find real battles rather more fatal than this. But you have passed your final test, and you're ready to receive your guild seal from the guild master.
Hmm. No, dziękuję za ten zaszczyt. Ha, dobra, jestem normalnie tak podniecony, że głowa mała. Lecimy do mistrza gildii. Zakończyć naszą naukę i wreszcie będziemy prawdziwym bohaterem. Świat stanie przed nami otworem. Będziemy mogli albo ratować księżniczki, albo będziemy mogli mordować jakichś niewinnych kupców i straszyć dzieci.
Well, this is the day I remember
Po prostu Fable mam, daje nam mnóstwo możliwości, możemy robić praktycznie co chcemy.
And look at you now. Maze's faith in you was well placed. Now come along. The graduation ceremony will take place in the Chamber of Fate, the oldest part of the guild.
Haha.
Let the apprentices approach. For many years now you have worked hard to earn yourselves the title of hero. Today, that apprenticeship ends and you go out into the world to do great deeds. Deeds that will bring you the gratitude of thousands, or strike fear into their hearts.
No jak już wcześniej mówiłem, będziemy wykonywać czyny, które wzbudzą strach właśnie w sercach podwładnych Albionu.
These are dark times. The shadows of Albion are stirring. Afraid to Your choices, whether they lead you down the path of good or evil, will change the face of the world. Now, take your guild seal and venture forth as hero.
Brawo. Jestem z siebie dumny.
It's time for you to leave us now. But you're still very much part of the guild. On the map table, you'll find details of any quests the people of Albion wish heroes to perform. And you'll need to return often to focus all your experience into new skills. Only by doing this regularly will you advance as a hero. Step into the light and I'll show you how to do this.
Fuh, okej.
First, you must select the area you wish to advance in: physique, skill, or will.
Dobra, tu mamy siła. To jest... Mm, to jest na wojownika.
Notice your experience pool in the lower left portion of the screen.
To jest umiejętności, więc czyli...
You acquire general experience by collecting experience scrolls, and you automatically acquire strength, skill, and will experience by using your abilities in those areas.
Stań się lepszym łucznikiem. Aha, to jest na łucznika, a wola to jest magia, tak? Oczywiście, stań się lepszym magiem. Okej, dobra. Hmm. Tak myślę, że chyba jednak zostanę wojownikiem, bo tak, no nie wiem, wola, mag, znaczy magia już mi tak nie kręci. Kiedyś grałem magiem, nawet fajnie się grało, ale no jednak wolę jednak chyba, zresztą chyba będziemy grać wojownikiem, bo strzelanie z łuku, no jak widzieliście, średnio mi wychodzi. Dobra.
Ah, you've chose Physique allows you to do more damage in melee combat and carry heavier weapons.
Fizik, alright.
There is little else for me to teach you, but I will always be around to offer you guidance. And your guild seal will allow me to communicate with you at all times. You will also notice it flashing when you have enough experience to spend. I have given you a basic pack of supplies. It'll be enough for a while. Now there's a whole world for you to explore.
Okej, co takiego dostaliśmy? Dostaliśmy tak, udało ci się ukończyć twoje szkolenie, zostałeś mianowany bohaterem, fuck yeah. Tylko dostaliśmy dwie fiolki zmartwychwstania, lampę, dwa eliksiry zdrowia, eliksir woli, szarlotkę, siedemdziesiąt siedem sztuk złota, oho, i sześćdziesiąt pięć sławy. Okej. Zapis gry. Czasami mi się Fable D właśnie buguje na zapisie. Gra się w ogóle wyłącza.
Check the guild for more quests.
No. Dobra, zanim jeszcze weźmiemy misję. Poczekajcie, tu jest chyba sklep, tak? Tak, tak, tu jest sklep.
You're sure to find something to suit you.
Co mamy? Oj, kup. Przedmiot, aha, to są głównie takie tam śmieci, eliksiry, coś w tym stylu, stroje, coś fajnego jest. No na nic mnie nie, stra-, nie, st-, nie stać.
Why, you little sprat.
Dobra. Idziemy jeszcze do demonicznych drzwi. Pokażę wam, o co mniej więcej chodzi z demonicznymi drzwiami. A potem zabierzemy się za pierwsze zadanie. O czym będzie, nie powiem. Niech to będzie dla was niespodzianka. Srebrne skrzynie na, sre-, na srebrne klucze. Mieszkańcy Albionu niczego nie kochają bardziej od, od ukrywania swoich skarbów w drewnianych skrzyniach. W różnych częściach świata znajdziesz również specjalne skrzynie na srebrne klucze. Aby otworzyć taką skrzynię, będziesz potrzebował aktualnie wymaganej liczby srebrnych kluczy. Do tego jest dwadzieścia. Niestety nie mamy ani jednego na razie srebrnego klucza. O. Wątpię, żebym w ogóle w całej grze zdobył. Jest, w grze jest chyba do zdobycia około stu srebrnych kluczy. Ja nie wiem, zdobyłem najwięcej, około dwudziestu. Po prostu nie kręci mnie takie bieganie po mapie i szukanie ich. Znalazłeś demoniczne drzwi, ci starożytni strażnicy zostali zbudowani, aby chronić wszelkich tajemnic. Jeśli będziesz w stanie zaspokoić oczekiwania demonicznych drzwi, może pozwolą ci przejść.
Your path is
Kroczysz mroczną ścieżką.
Only a light
Tylko światło pokaże droń, ale ty nie jesteś zbyt światły. No cóż, jak grałem pierwszy raz Fable, Fable, to myślałem, że tu chodzi coś, że trzeba być dobrym albo coś z tych rzeczy.
Your path is only.
Mm, ale nie, nie. Tu chodzi o to, tak o, bierzemy inne, lampkę bierzemy sobie. Oj, niedobra lampka. Okej. Dobra, cyk, cyk.
Your path is illuminated.
Nie byliśmy zbyt światli, to znaczy, że byliśmy zbyt ciemni. Jakkolwiek to brzmi, musieliśmy zapalić po prostu lampkę. No i drzwi się nam otwierają. Tajemna biblioteka. Cóż ona, zaskry... Cóż ona skrywa za tajemnicę? Pamiętam, że jak właśnie kiedyś jeszcze grałem w Fable, lubiłem, lubiłem w ogóle w tym miejscu przesiadywać. Fajnie to jest. Taka, takie odosobnienie, tu możemy sobie rybki połowić. Mamy książeczki. O, i mamy, i mamy oczywiście y, nagrodę za przejście przez demoniczne drzwi, eliksir życia. Okej, co mamy? Przydatne przedmioty. Dobra, fajnie. Tatuaż wycia. Dziwny on. W realnym świecie czegoś takiego bym sobie na twarzy na pewno nie zrobił. O, kolegowanie się. Ale... No, księga zaklęć. Ok, my friend. Lecimy brać się za pierwsze zadanie. Manekiny sobie stoją. To posągi bohaterów. Powiem wam, że no bardzo klimatyczna jest ta gildia. A poczekajcie, bo tutaj, o ile pamiętam, w tej wieży mieszka nasz kolega Mace. Tak, to jest ten łysy, co nas przygarnął, uratował nas przy ataku Banditos na Dębowa Dolinos. Ale no nie ma go. Ale możemy przetrząsnąć jego półki. Może znajdziemy coś ciekawego. Historia gildii. Jack Rzeźnik. No i dobra, kominek ładny. No. Dobra, lecimy brać się. Dobra, koniec biegania, bezsensownego marnowania czasu. Lecimy brać się za pierwszą naszą misję, zleconą na, nam przez tubylców.
Przy okazji zgarniemy nieco mamony. Mamy tylko sto pięćdziesiąt. Okej, plaga os. Zakończ plagę os na terenie pikniku. O, o, z tego co widzę, nie, może, nie możemy jeszcze podejmować się wyzwań. To jest wyzwania, to jest... A zresztą później wam pokażę na przykładzie, jak już będziemy mieli dalsze misje. Znaczy wyzwania, co ja mówię, przechwałki.
Looking to make a purchase? Remember, following the gold markers on your map will lead you to your quest objective.
Dobra, lecimy do złotego punktu.
Wasps are attacking the picnic. It's this way.
Aha, biegniemy za tym osobnikiem.
Follow me.
Follow me.
It's this way. Please, you've got to save my friends.
You've got to save my friends. Musisz uratować moich przyjaciół. Oczywiście, po co tu je, po to tu jestem przecież. Dobra. Hmm, szkoda, że nie zabrałem łapek na muchy. Osy. Hmm, osy? Wiecie, osy to mi się kojarzą z tymi takimi małymi, latającymi żółto-czarnymi główienkami, które denerwują tylko ludzi, wlatują do jedzenia, do właśnie pustych butelek po coli i takie o, a tu co to jest? Co to w ogóle jest? To są osy. Osiska. Spadaj stąd.
You saved my life. Thank you so much. Wait till everyone hears.
Hmm. <laughs> Z tą królową os to jest dopiero dobry motyw. Zaraz zobaczycie, co ona robi. O, widzicie? Aj, nie udało jeszcze, nie? Zaraz zobaczycie. To jest, o, o widzicie, to jest istne działo właśnie na osy. Ona, gdy się tak obraca, wystrzeliwuje osy na wszystkie strony.
More wasps have spawned, but they are no match for your
Umrzyj. I dobra, i tyle naszej roboty w, na, w tym miejscu. Znaczy jeszcze raz tutaj wrócimy, ale to już w późniejszej fazie gry. Brawo dla mnie, ukłony, autograf, dobra, dzięki, dzięki. Byliście cudowni, autografy, autografy później.
See me there. Do receive the new quest card.
Dobra, stałeś się bardziej popularny.
Chicken chaser.
Chicken Chaser. O co im chodzi? Zgarniemy to, to... Raczej ten osobnik, co tu siedzi, już raczej tych, tych jabłek nie będzie jadł. Ale za to my się chętnie nimi zajmiemy. No dobra, pierwsza misja skończona. Kończę na razie nagrywać. Wrócę na YouTube'a, zobaczę, jak to będzie wyglądać. No cóż, zapraszam was do, do oceniania, komentowania, subskrybowania mnie. Mm, co jeszcze? To wszystko tyle. No i to tyle. Dobra, dzięki, na razie.